Samorządowcy nigdy w historii chyba nie mieli tak wspaniałego narzędzia komunikacji z mieszkańcami, a mieszkańcy z samorządowcami, bo dzisiaj za pomocą portalów społecznościowych, Twitterów, Facebooków, różnego rodzaju innych aplikacji, ja będąc we Wrocławiu mogę przeczytać, że na przykład na ulicy Sienkiewicza jest dziura w drodze. No i od razu mogę przesłać to do jakiegoś odpowiedzialnego zakładu u mnie w mieście, żeby interweniował. No, fantastyczna sprawa. Mieszkańcy wysyłają mi zdjęcia właśnie takich dziur w drodze, czy jakiegoś kotka na drzewie, który nie chce zejść i trzeba wezwać Straż Miejską. Warto korzystać z tych narzędzi, bo one są tanie, szybkie, sprawne. To przybliża mieszkańców do władzy, do tych, którzy decydują, a tych, którzy decydują, do mieszkańców.